Ogólnie to jest morze. Co można powiedzieć więcej?
Siemanko, kolejny dzień. I dzisiaj było wyjątkowiej troszeczkę ze względu na to, że stwierdziliśmy, dobra, to co, jazda na kemping. Ale na kempingu powiedzieli, Poliacy? Pola, Poliacy, nie, nie ma miejsca. Jeżeli Poliacy, to nie ma dla was miejsca. Więc pojechaliśmy na dziko, na dziko, ale tutaj nie można na dziko, tak bardzo nie można na dziko. A my się rozbiliśmy tutaj, proszę bardzo. Spaliśmy ze dwadzieścia metrów od morza. Rozbiliśmy się tutaj. Za krzakami, nikt nic nie widział, było cudownie i pysznie, tylko troszkę deszczyk padał. Deszczyk nie był akurat przez nas ee, mile widziany, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tam jest miasto. Proszę bardzo. No i tak sytuacja wygląda, no jest w porządku, jest pięknie. Siemanko, do, dojechaliśmy do kolejnego, powiedzmy, że celu. Jest tu taka plażyczka śmieszna, wy, wysypana małymi kamyczkami. Tak one wyglądają. Jest drobno, całkiem przyjemne, bo nie są one ostre. I tak wszyscy muszą chodzić w butach, bo te jeżowce chrzanione są. Jest ich tu pełno. A miejscówkę mamy całkiem niezłą. Teraz przejdziemy się do miejsca, gdzie skaczemy. Bo jest miejscowa taki ze skał. Skaczemy do wody, jest tam mega, mega głęboko. No, najlepszy nur to był z siedem metrów i tak koleś nie dopłynął do dna, więc, więc całkiem spoko jest, można sobie poskakać. Zobaczycie za chwilę. Wchodzimy do miejscówy, tu są nasze ziomeczki, wszystkie oblegają materac. Ja sobie muszę przeskoczyć raz po tych skałkach, bo jest tu naprawdę ostro. O, i to nasze ziomki, a to nasza miejscowa do skakania. Stąd, bezpośrednio stąd, co stoję teraz, skaczemy tam i tam jest naprawdę, naprawdę głęboko. Więc można stosunkowo bezpiecznie skakać. No i miejscowa jest idealna, woda jest lazurowa. Jest naprawdę przyjemnie, rewelacyjnie i sympatycznie. I o, chillowa atmosferka. Ludzie nam machają, proste, że tak się dzieje, proste. No, a tam się rozbiliśmy tam. To jest teraz skok numer jeden Pawła Górnika. Pawka, lecisz! A skok, wchodzi Hubson, Hubsino. To jest ten moment, kiedy on skacze! Ziomy, pierwszy raz w tym kraju, ktoś tak odważny jak ja. Ska- Ała. Skaczę na banie do wody. Czajcie, mogę złamać sobie kręgosłup. Ale ja jestem odważnym twardzielem.
No nie wiem, no nie wiem. Aha.
Może ja bliżej podejdę.
Tania!
Uhuhu.
Dobra, nie? Ziomy! Pozdrawiam wszystkich! <laughs> Ekipę, czy na rejonie!
Tak, ale teraz z góry skakał. Tak.
Zrozumcie to! Jestem odważnym twardzielem, skaczę do wody pomimo tego, że może stać mi się niebezpieczeństwo! Ale twardość nie zna granic. To, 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 niczym ta skała. Ta, ta.
Tak będzie gówno słychać, Adaś, bo mikrofon jest przy kamerze.
Dobra, cicho, bo ja się po prostu peniam. Heja! To jest to, ziomki! To jest to! Biało-czerwone buty! Siema. Czekaj. Co on kombinuje? Atak, jest atak! <laughs> Był atak. Zdecydowanie był atak. Skok drugi, agresja. I Mateusz w tym wydaniu. Lecimy za agresywny atak. Tak.
Trzy, cztery.
W miejscu, gdzie jesteśmy, na tej plaży, krąży legenda, że jeżeli zagra się do ściany, ściany tej skały, to ona się otwiera i obsypie cię bogactwem. Ogólnie jest to legenda, więc wiadomo, legenda jak to legenda. No ale są tacy, którzy wierzą. Typgradościany, nie mogę. osiemnastej zaczęło się robić coraz mniej ludzi, coraz mniej, coraz mniej. Teraz mamy godzinę już po dwudziestej. Mamy praktycznie czystą plażę, tylko nasza. My rozbiliśmy się tam i tam planujemy również spędzić najbliższą noc. To znaczy bawimy się ile możemy, a później idziemy spać tutaj. No i raczej powinno być ciepło. Liczymy na to, że nie będzie padać i że będzie ciepło, bo jeżeli nie, to mamy przerąbane. A teraz jeszcze idę pokazać wam fajny widoczek.